To pierwszy punkt, jaki mamy dzisiaj dla Państwa przygotowany, to tak naprawdę punkt dedykowany pod względem zapisów pacjentów na wizytę. Jak wiemy, podstawą poprawnego zapisu pacjenta na wizytę jest właściwie stworzona baza wiedzy i procedury, którymi musi dana rejestratorka się posługiwać w codziennej swojej pracy. Mało tego, tak odpowiednio przygotowana baza i wdrożona baza dla rejestracji pozwoli na uzyskanie skutecznej rejestracji, bo nic tak nie dodaje pewności siebie, jak posiadanie odpowiednich informacji o placówce, specjalistach czy też usługach. Taka osoba będzie bardziej skuteczna, jeśli chodzi o zapis pacjenta na wizytę. System Proassist pozwala na przechowywanie pewnych informacji i pozwala na przechowywanie informacji pod względem tutaj wizualnym, ale również ta baza wiedzy jest zaszyta, że nawet ta rejestratorka nie jest świadoma, że w codziennej pracy system kieruje ją na właściwe, że tak powiem, tory. Ja teraz udostępnię ekran. Gdybyś, Mateusz, mi tylko potwierdził, że on jest widoczny, to będę bardzo wdzięczna.
Tak, jak najbardziej. Myślę, że Państwo również już widzą. Właśnie pokazujesz system Proassist z perspektywy kalendarza, więc myślę, że już widać. O, nawet pan Dominik napisał na czacie, że widać, więc fajnie, bo i czat działa, więc możesz kontynuować.
Okej. Dobra. I teraz tak, jeżeli chodzi o bazę wiedzy, wyróżniamy tak naprawdę trzy płaszczyzny. Wiedza na temat placówki i ta wiedza jest tutaj przedstawiona w formie takich kolorowych infografik. Wiedza o specjalistach i ta wiedza jest przedstawiona na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest wizualna, czyli znowu mamy kolorowe ikonki do poszczególnych specjalistów, a druga jest w formie zaszytej w systemie, co oczywiście powiem na późniejszym etapie. I trzecia baza to jest baza dotycząca usług. Jeśli chodzi o informacje o placówce, to myślę, że ta baza jest najmniej aktualizowana i ona zawiera takie bardzo podstawowe informacje. Często zdarza się tak, że podczas zapisu pacjent zapyta, a przepraszam, czy Państwo wysyłacie SMS-a z przypomnieniem o wizycie? I szczególnie nowa osoba, jeżeli zatrudniamy nowe osoby na rejestracji, może mieć z tym problem. Okej, może wiem, że będzie wysłana wiadomość SMS, ale nie wie, w jakim terminie, być może musi dokonać czegoś, nazwijmy to ręcznie, aby poinformować pacjenta o zmianie. I wtedy, tworząc taką bazę właśnie w tym miejscu informacji o placówce, taka rejestratorka będzie pewniej rozmawiała z tymi pacjentami, a co za tym idzie, pacjent otrzyma rzeczową informację na temat funkcjonowania placówki. Innym elementem w tej bazie może być na przykład współpraca z różnymi tutaj ubezpieczeniami, firmami ubezpieczeniowymi, inaczej mówiąc płatnikami, bądź też możliwość wykonywania jakiegoś rodzaju usług w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia. I tutaj, żeby rejestratorka nie musiała sprawdzać na przykład na kartkach, które ma przygotowane odnośnie bazy wiedzy, ma to wszystko skompletowane w jednym miejscu. Czyli tam, gdzie dokonuje zapisu, czyli to jest jej główne narzędzie, ma również podstawowe informacje. Jak to działa? Wystarczy po prostu najechać kursorem myszki na daną infografikę i wtedy pojawia się takie dodatkowe okno, w którym na przykład mamy tu informację na temat potwierdzania wizyt i w tym przypadku mamy wizyty potwierdzane w formie SMS-owej 24 godziny przed wizytą, ale dodatkowo też jest wysyłany SMS w momencie umówienia. Czyli też się tak zdarza, że pacjent do nas dzwoni, prowadząc samochód, robiąc zakupy i nie ma gdzie zapisać tego terminu i wtedy wiemy, że na spokojnie ten pacjent otrzyma od nas wiadomość SMS i też możemy go tutaj w tym kierunku uspokoić, że dostanie jeszcze potwierdzenie z zarezerwowania takiej wizyty. Druga baza dotyczy specjalistów i tutaj jakie możemy przedstawić informacje. Pierwsza ikonka, no, dzieci, <laughs> czyli tutaj sama sugestia wskazuje, w jakim wieku możliwe są przyjęcia pacjentów, czyli dany specjalista może przyjmować dzieci, drugi może nie przyjmować dzieci. Jeśli przyjmuje dzieci, to pewnie ma jakieś ograniczenia względem wieku i wtedy rejestratorka też ma tą informację, czy może zapisać danego pacjenta pod względem wieku, czy też nie. Kolejna ikona dotyczy już takiej procedury, co robić, jak postępować w przypadku, kiedy pacjent nalega na kontakt bezpośredni z lekarzem. I tutaj wszystko zależy od Waszych wewnętrznych procedur, ale jest miejsce, gdzie można przedstawić takie informacje. Pilne wizyty, czyli jak postępować w pilnych wizytach. Wiem też z doświadczenia, że często pacjenci pytają o dodatkowe informacje na temat specjalisty, na przykład czy przyjmuje w szpitalach, w jakim tym szpitalu i różne informacje, które są istotne, by dokonać takiego zapisu do tego konkretnie specjalisty. Czy prowadzona jest lista rezerwowa do konkretnego lekarza, być może dla całej placówki, jak postępować w przypadku, kiedy mamy do czynienia ze stałym pacjentem i chce się zapisać na kontynuację leczenia, czy może być to forma wizyty recepturowej, na przykład w formie e-recepty, bez konieczności przychodzenia do placówki, także też to taka wewnętrzna procedura względem postępowania z takim pacjentem. No i ostatnia infografika dotyczy języków, czyli w jakim języku dany specjalista może zrealizować, przeprowadzić daną wizytę.
I jeżeli chodzi...
Mirello, zauważyłem, że mamy właśnie na czacie pierwsze pytanie, które dotyczy pierwszej ikonografiki, czyli właśnie jeśli chodzi o wiek pacjentów.
Tak.
Ja może przeczytam, a ty się do tego ustosunkujesz, dobrze?
Dobra.
Czy system ma jakieś zabezpieczenia przed osobą, która nie zauważy notatki o wieku pacjenta? Czyli tutaj myślę, że chodzi tutaj o recepcjonistkę, rejestratorkę, która właśnie rejestruje pacjenta. I co jeżeli przyjmujemy osoby od 16 roku życia, a ktoś będzie chciał zapisać sześciolatka? Czyli co w takim przypadku się zadzieje, jak się zachowa system?
Okej. Tak, tworząc taką bazę wiedzy, możemy zdecydować i zaznaczyć taki odpowiedni checkbox, że w przypadku, kiedy mamy do czynienia z zapisem pacjenta, który nie spełnia tych, nazwijmy, reguł i tutaj w tym przypadku raczej czasu, wieku pacjenta, to po prostu uniemożliwimy zapis pacjenta na wizytę. Czyli wtedy jasno doprecyzowujemy swoje procedury. Jeżeli pacjent jest poniżej 16 roku życia, to w przypadku naszego specjalisty Adama Koszyka nie dojdzie do takiego zapisu. I jak to wygląda? Po prostu przycisk u pana Koszyka w przypadku zapisu dla pacjenta tutaj poniżej 16 roku życia będzie brak możliwości, czyli ta zakładka zielona zapisz wizytę nie pojawi się i dodatkowo pojawi się komunikat, że nie zgadza się wiek pacjenta i jeszcze raz podsumowanie, że lekarz przyjmuje od 16 roku życia, czyli nie dokonamy takiego zapisu, takie, że tak powiem, zabezpieczenie w przypadku ewentualnej pomyłki człowieka, rejestratorki będzie działało w tym kontekście. Także jak najbardziej.
Super, czyli rozumiem tutaj jeszcze raz z informacją dla pana Dominika, że system z jednej strony właśnie nam podpowiada, pokazuje, jakie są wytyczne co do rejestracji pacjentów do konkretnego specjalisty, a jeżeli już popełnimy ten czynnik ludzki, ten błąd, to też system wraz z PESEL-em policzy sam wiek pacjenta i wyświetli komunikat, że ten pacjent jest na przykład w tym przypadku za młody, żeby go zapisać do tego konkretnego specjalisty na taką usługę.
Dokładnie, tak. No i jeszcze a propos takich właśnie podpowiedzi przez system, oprócz tych kolorowych infografik, to też z doświadczenia wiem, że w placówkach są specjaliści, którzy wykonują taką samą usługę, ale każdy z nich chce mieć swój indywidualny czas. Czyli jeden jest na przykład nowy, rozpoczyna pracę, potrzebuje więcej czasu na wykonanie takiej usługi, a inny potrzebuje mniej tego czasu, więc wtedy też rejestratorka nie musi o tym pamiętać. System podpowiada, jaki czas i przede wszystkim też jaka cena jest do konkretnego specjalisty, więc też nie musimy przeliczać ani tego czasu, szukać terminów, tylko system nam przedstawia te terminy z uwzględnieniem czasu trwania do konkretnego specjalisty. I cena jest też przypisana do konkretnej osoby.